Witam, zapraszam do krótkiej relacji z instalowania, drugiego etapu instalowania klimatyzatora Mitsubishi Electric H R w budynku, w którym już zrobiliśmy przygotówkę. Następna inwestycja
Zobacz.
i łazienka u naszych inwestorów. O, przepiękna. Można powiedzieć, że... No cóż to jest?
No to tak.
To jest płytka chyba, co?
Tak, tak. Taka imitacja, imitacja taka drewna tylko.
No wygląda bambusa. Czy drewna.
Taką, taką, taką se zrób.
O, a to ja. Taką sobie zrób. To jest... Trzeba przyznać, że to jest zaleta takiej pracy instalatora, że można sobie pooglądać różne inspiracje.
To są fajne rzeczy.
A tu nasze miejsce pracy. Mamy już wyciągniętą, była zrobiona przygotówka, czyli mamy zrobione wszystko poukrywane w ścianie, w podłodze, a na zewnątrz rury wystają.
Na zewnątrz ziąb.
A na zewnątrz ziąb i wystające rury.
Niestety, ale trzeba będzie tam wyjść.
Wcześniej przygotowaliśmy miejsce pod klimatyzator, pod jednostkę wewnętrzną. Zostawiliśmy zawieszoną blachę dla e, wykończ-, ekipy wykończeniowej. Bardzo chętnie poleciłbym tą ekipę, bo po prostu robią perfekcyjnie i jeżeli Państwo jesteście w okolicy Warszawy, to moglibyście skorzystać z ich usług, ale mają terminy zajęte na dwa lata do przodu, więc cóż tu, po cóż ich polecać. No i tam dowiercamy teraz też na stałe blachę pod jednostkę wewnętrzną i dalej robota.
Podłączenie elektryki, wcześniej było podłączenie freonów na tą metodą obracającej się kształtki, czyli, czyli spin tools. Wydaje mi się, że jest to bardzo dobry sposób na robienie kielichów. A ten materiał rozgrzewa się, co, co wydaje się, że jest dobrą, dobrą rzeczą, jeżeli końcówka miedzi będzie rozgrzana. Zresztą przy kielicharkach takich mechanicznych zalecane jest, aby rozhartować miedź, czyli palnikiem ją potraktować. Przyznam się szczerze, że jeszcze nie widziałem, żeby ktoś tak robił. Tak się powinno robić. A tutaj mamy dwa w jednym, czyli robimy kielich, a jednocześnie rozhartowuje się ta miedź. Mam nadzieję, że się rozhartowuje, bo temperatura jest dosyć duża.
Powoli wlej całą butelkę. Czekaj, ale kurczę, muszę coś
No i ostatnia czynność, czyli sprawdzanie odpływu skroplin. Cały wąż skroplin jest schowany w ścianie, wybruzdowane było to wcześniej, więc niewiele teraz można już pomóc, ale zawsze trzeba sprawdzić. Na końcu przy wpięciu się w instalację kanalizacji jest oczywiście syfon założony, żeby żadne zapachy nie wydostawały się z kanalizacji. Chodzi.
No.
No i klimatyzator chodzi, odpalony, jednostka zewnętrzna stoi na balkonie, na bardzo ciekawych nóżkach. To oczywiście zastępcze są nóżki, ale chciałem pokazać tą, ten ratan, który jest wpleciony. Otóż wielu deweloperów wspólnot mieszkaniowych nie życzy sobie, aby było widać jednostki zewnętrzne. No wiadomo, że one nie, nie upiększają elewacji. I tutaj bardzo prostym sposobem jest postawienie na balkonie i odsłonięcie tej jednostki. Oczywiście trzeba wziąć pod uwagę, żeby ta przestrzeń za jednostką była na tyle duża, żeby powietrze swobodnie mogło być zasysane przez, przez ten wentylator, no bo przecież żeby schłodzić mieszkanie, żeby schłodzić dom, pomieszczenie, musimy przetoczyć kilka tysięcy metrów sześciennych powietrza na godzinę.
Im łatwiej będzie miał wentylator, tym będzie chodził ciszej oczywiście, ale też coś za coś, czyli jeżeli mielibyśmy postawić go na środku balkonu, żeby lepiej działał, no to wiadomo, że lepiej go przy ścianie postawić, nawet przesłonięte też balustrady, przesłonięte ratanem, to będzie działało. Dobry czas na montowanie klimatyzacji, a może nawet na montowanie klimatyzacji do grzania, ponieważ ceny gazu tak wzrosły horrendalnie, jeżeli chodzi o firmy, o ogrzewanie nie na cele mieszkaniowe, że dzisiaj byłem w jednym ze sklepów i zobaczyłem, że zamiast ogrzewania gazowego włączona jest farelka, bo wychodzi to taniej. A przecież klimatyzator to pompa ciepła, powietrze, powietrze, czterokrotnie, czterokrotnie taniej niż samym prądem. No i taka informacja dla kolegów instalatorów. Bardzo fajne, fajne zegary do azotu. Regulacja bardzo precyzyjna, tą na dole, tą pokrętłem, tą całą gałką kręcimy, ustawiamy ciśnienie, jakie chcemy mieć po, po stronie wtórnej. Naprawdę można fajnie sprawdzać, ustawić sobie najpierw dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści barów. Oczywiście mówię o urządzeniach, którym wolno takie, takie ciśnienie podać, ponieważ są urządzenia, którym nie wolno sprawdzać takim ciśnieniem, a mają na takim chodzić. To jest oczywiście taka ciekawostka. Jestem z nich bardzo zadowolony, dlatego je pokazuję. Pozdrawiam, Nowato, sprawdzone, polecone.